Kiedyś byłam najgorętszą kobietą na świecie. Potem nagle wszyscy zapomnieli, że jestem człowiekiem. Sharon Stone. Wszystko zaczyna się od światła. Migające flasze, dźwięk aparatów, blask czerwonego dywanu. Rok 1992. Scena, którą widział cały świat. Sharon Stone w Basic Instinct. Siedząca spokojnie na krześle w sali przesłuchań, w białej sukience, z chłodnym spojrzeniem, które przenikało przez ekran. Jedno ujęcie, kilka sekund ciszy i świat kina nigdy nie był już taki sam. Ta scena stała się symbolem odwagi, seksualnej pewności siebie, a zarazem początkiem legendy. W jednej chwili Sharon Stone przestała być aktorką. Stała się zjawiskiem. Kobietą, która przejęła władzę w świecie zdominowanym przez mężczyzn, prowokując ich i fascynując jednocześnie. Ale nikt nie mówił, że blask może oślepiać. Kilka lat później, w zupełnie innym świetle, nie reflektorów, lecz świateł zimnych lamp szpitalnych, Sharon siedziała na łóżku po udarze mózgu. Z trudem mówiła, z trudem się poruszała. W wywiadzie powiedziała: Hollywood mnie zdradziło. Ta kobieta, która jeszcze niedawno panowała nad światem, została porzucona przez system, który ją stworzył. Jej twarz, niegdyś perfekcyjna, teraz zdradzała oznaki bólu i przemijania. Nie było w niej tej lodowej pewności. Była tylko prawda. Naga, bezbronna, ludzka. Historia Sharon Stone to nie tylko opowieść o sławie, seksie i skandalu. To historia o samotności w świecie, który czci kobiety, dopóki są młode, piękne i użyteczne. Kiedyś była ucieleśnieniem fantazji, symbolem kobiecej siły i zmysłowości. Dziś wiemy, że była także ofiarą tej samej siły, którą świat w niej uwielbiał. Hollywood uczyniło z niej boginię, ale też narzędzie, ikonę, która miała sprzedawać marzenia, a nie mówić własnym głosem. Gdy Sharon wspomina tamte lata, mówi o uczuciu, które towarzyszyło jej po premierze. To była mieszanina triumfu i upokorzenia. Wszyscy chcieli mnie, ale nikt nie widział, kim naprawdę jestem. Za każdym sukcesem kryło się poczucie, że jest więźniem w złotej klatce. Była uwielbiana, ale nierozumiana. Każde spojrzenie, każdy gest, każda rola była analizowana przez pryzmat jej ciała, a nie talentu. Świat widział w niej lodową królową, nieomylną i nieosiągalną. Ale za tym wizerunkiem kryła się dziewczyna z małego miasteczka w Pensylwanii, ambitna, wrażliwa, pełna marzeń. Dziewczyna, która wierzyła, że kino może być czymś więcej niż tylko grą pozorów.
Zanim jednak świat poznał jej imię, zanim powstała legenda, była tylko młodą kobietą, która zaryzykowała wszystko, by uciec od szarej codzienności i wejść w świat pełen złudzeń. Basic Instinct miał być punktem zwrotnym, ale stał się również początkiem końca niewinności. Od tej pory każdy jej krok był śledzony, każde słowo interpretowane, każda decyzja komentowana. Sharon Stone zrozumiała, że w Hollywood sukces jest jak narkotyk. Daje ekstazę, a potem zabiera duszę. A kiedy przestajesz błyszczeć, świat przestaje cię widzieć. Jej życie stało się metaforą ceny, jaką płacą kobiety za to, że odważyły się być silne. Scena, która miała być sztuką, stała się bronią wymierzoną przeciwko niej. Ale to dopiero początek tej historii. Historii o kobiecie, która wzniosła się na szczyt, upadła i z popiołów zbudowała samą siebie na nowo. Bo czasem blask, który cię wynosi, jest tym samym, który cię spala.
Nie miałam planu B. Wiedziałam tylko jedno. Chcę uciec i zobaczyć, czy potrafię być kimś więcej, niż świat mi pozwalał. Sharon Stone. Małe, przemysłowe miasteczko, gdzie ludzie wstają wcześnie, pracują ciężko i rzadko marzą o czymś większym. W tym miejscu w 1958 roku urodziła się dziewczyna, która miała później zawładnąć Hollywood. Sharon Vaughn Stone dorastała w rodzinie robotniczej. Jej ojciec był kamieniarzem, matka gospodynią domową. W domu panowała dyscyplina, ale też czułość. Nie było luksusów, za to była ambicja. Od najmłodszych lat wyróżniała się inteligencją, miała iloraz IQ powyżej 150, była jedną z najlepszych uczennic w szkole. Nauczyciele widzieli w niej przyszłą naukowczynię, może pisarkę. Ale Sharon marzyła o czymś innym, o scenie, o kamerze, o świecie, w którym emocje stają się sztuką. W wieku 17 lat zdobyła stypendium i rozpoczęła studia na Edinboro University of Pennsylvania. Tam zaczęła po raz pierwszy myśleć o tym, że życie może mieć więcej niż jedną drogę. Pewnego dnia wzięła udział w konkursie piękności, z czystej ciekawości, z nutą buntu. Wygrała. To jedno zwycięstwo otworzyło jej drzwi do innego świata. Kiedy członkowie jury powiedzieli jej, że powinna spróbować sił w modelingu, Sharon nie zastanawiała się długo. Porzuciła uczelnię i pojechała do Nowego Jorku. W wielkim mieście nic nie przyszło łatwo. Przez pierwsze miesiące spała w małym pokoju, pracowała na planach reklam, czasem tylko po to, by opłacić czynsz. Ale jej determinacja i niezwykła uroda szybko zwróciły uwagę agencji Eileen Ford, jednej z najbardziej prestiżowych na świecie. Pracowała dla Clariol, Revlon, Burger Kinga. Jej twarz zaczęła pojawiać się w magazynach. Była piękna, ale to nie wystarczało. Modeling nie dawał jej satysfakcji. Czułam się jak produkt, jakby ktoś pakował mnie w błyszczące pudełko i sprzedawał światu, wspominała.
Zrozumiała, że prawdziwa siła nie leży w pozowaniu, lecz w graniu, w możliwości bycia kimś innym, ale też mówienia o sobie w inny sposób. W wieku dwudziestu kilku lat spakowała walizki i przeniosła się do Los Angeles. Tam zaczynała ze zera. Chodziła na dziesiątki castingów, przyjmowała role epizodyczne w filmach, o których dziś nikt nie pamięta. Czasem pojawiała się na ekranie na kilka minut, sekretarka, tancerka, dziewczyna w tle. Ale każdy taki moment traktowała jak naukę. Obserwowała reżyserów, analizowała scenariusze, uczyła się, jak poruszać kamerą, jak mówić oczami. Hollywood jednak nie było gotowe na kobietę, która chciała być czymś więcej niż ładna twarz. Sharon słyszała wielokrotnie, że jest zbyt piękna, by być wiarygodna. W świecie, gdzie mężczyźni tworzyli reguły, kobieta z ambicją i intelektem była problemem, ale ona nie zamierzała się poddawać. Wiedziała, że jej czas nadejdzie. Mówiła: nie jestem tu, by być miła, jestem tu, by coś zmienić. Na jednym z castingów ktoś zapytał ją, dlaczego wciąż próbuje mimo tylu porażek. Odpowiedziała spokojnie, bo wiem, że kiedy drzwi się otworzą, będę gotowa. I miała rację. W 1990 roku zagrała u boku Arnolda Schwarzeneggera w filmie Total Recall, filmie, który był jej pierwszym prawdziwym sukcesem. To była rola, w której po raz pierwszy pokazano, że za urodą Sharon kryje się stalowy charakter. Publiczność zaczęła ją zauważać. Ale prawdziwy przełom dopiero miał nadejść. 2 lata później otrzymała scenariusz thrillera, który miał zmienić historię kina. Większość aktorek odmówiła. Rola była zbyt kontrowersyjna, zbyt ryzykowna. Ale Sharon się nie zawahała. Powiedziała: jeśli chcę, żeby mnie traktowano poważnie, muszę zaryzykować wszystko. Nie wiedziała jeszcze, że ta decyzja przyniesie jej zarówno nieśmiertelność, jak i ból, którego nie zapomni do końca życia. Tak zaczyna się historia kobiety, która zaryzykowała wszystko, aby Hollywood wreszcie ją usłyszało. I świat usłyszał, głośniej niż mogła sobie to wyobrazić.
Nie wiedziałam, że ta scena stanie się legendą. Nie wiedziałam też, że zniszczy część mojego życia. Sharon Stone. Rok 1992. Hollywood kipiało od ambicji, erotyzmu i prowokacji. Kino szukało nowych granic, a publiczność nowych emocji. Wtedy pojawił się scenariusz, który nikt nie chciał dotknąć. Basic Instinct. Thriller erotyczny z odważnymi scenami i bohaterką, jakiej kino wcześniej nie znało. Inteligentną, bezwzględną, świadomą swojej siły i seksualności. Większość znanych aktorek odrzuciła propozycję z obawy o reputację. Sharon Stone, wciąż na półce pięknych, ale niedocenionych, powiedziała tak. Nie miała nic do stracenia i właśnie to uczyniło ją idealną Katrin Trammell.
Paul Verhoeven, reżyser znany z zamiłowania do kontrowersji, zobaczył w niej coś więcej niż tylko urodę. Zobaczył chłód, kontrolę, błysk inteligencji, który mógł zamienić postać Katherine w symbol nowej ery kobiet w kinie. Sharon przygotowywała się obsesyjnie. Studiowała psychologię, czytała o morderczyniach, analizowała każdy gest, każde spojrzenie. Chciała, by jej bohaterka była nie tyle obiektem pożądania, co źródłem strachu. Chciałam, żeby mężczyźni patrzyli na mnie z fascynacją, ale i z przerażeniem, mówiła później. Kiedy film trafił na plan, nikt nie przypuszczał, że za chwilę narodzi się scena, która na zawsze zapisze się w historii kina. Pokój przesłuchań. Sharon siedzi spokojnie, paląc papierosa. Wokół niej sami mężczyźni, policjanci, prokuratorzy, męska władza. I wtedy jednym gestem przejmuje kontrolę. Skrzyżowanie nóg, kilka sekund ciszy i wszystko staje na głowie. To był moment, w którym kobieta stała się nie ofiarą, lecz myśliwym. Publiczność zamarła, świat filmu zatrzymał oddech. Ale za kulisami kryła się ciemna prawda. Sharon później przyznała, że nie wiedziała, iż kamera pokaże tak dużo. Reżyser miał ją zapewnić, że ujęcie będzie niewinne. Gdy zobaczyła gotowy film na pokazie, była wstrząśnięta. Wstała, wyszła z sali i, jak sama opowiadała, uderzyła Verhoevena w twarz. To była zdrada, której nie mogła cofnąć. Ale świat nie chciał słuchać o bólu, chciał legendy. Film stał się fenomenem. Zarobił ponad 350 milionów dolarów. Był przedmiotem debat, protestów, fascynacji. Sharon Stone z dnia na dzień stała się gwiazdą globalną. Jej nazwisko trafiło na okładki wszystkich magazynów, jej twarz na plakaty i sny milionów ludzi. Była symbolem wolności, seksualności i odwagi. W latach 90. nikt nie miał w sobie tyle magnetyzmu, co ona. Catherine Tramell stała się ikoną kultury, a Sharon Stone królową prowokacji. Ale każdy mit rodzi cień. Po premierze film krytykowano za mizoginię, za wykorzystanie kobiecego ciała jako narzędzia manipulacji. Paradoks polegał na tym, że Sharon Stone, która dała swojej postaci moc i kontrolę, została sprowadzona do tej samej roli, z którą walczyła. Media nazwały ją najsieksiotszą kobietą świata, ale nikt nie mówił o jej talencie. W Hollywood zaczęto ją postrzegać nie jako aktorkę, lecz jako symbol. A symbol nie może się zmieniać. Symbol musi trwać. Sharon próbowała utrzymać równowagę między sukcesem a prawdą o sobie. To dziwne w uczucie, gdy cały świat widzi cię nago, ale nikt nie widzi, jaka jesteś naprawdę, mówiła po latach. Scena, która miała uczynić ją nieśmiertelną, stała się jej też przekleństwem. Zyskała sławę, której nikt nie potrafił udźwignąć i straciła kontrolę nad własnym wizerunkiem. Basic Instinct zmienił kino i zmienił Sharon.
Z aktorki z ambicjami uczynił ikonę, ale też zamknął ją w klatce oczekiwań. W oczach świata była boginią, w oczach przemysłu – produktem. A Sharon Stone zaczęła rozumieć, że prawdziwa prowokacja nie polega na tym, by się obnażyć, lecz by przestać udawać.
W jednej chwili byłam na szczycie świata. W następnej nie potrafiłam wypowiedzieć własnego imienia. Sharon Stone. Rok 2001. Sharon jest w swoim domu w Beverly Hills, przygotowuje się do wyjazdu na plan nowego filmu. Nagle upada. Potem już tylko szpital, światło jarzeniówek, dźwięk aparatury, cisza. Krwotok mózgu. Lekarze dają jej kilka procent szans na przeżycie. Dla kobiety, która przez lata kontrolowała każdy szczegół swojego życia, ciało, karierę, wizerunek, to był moment, w którym wszystko wymknęło się spod kontroli. Przez następne miesiące Sharon uczyła się od nowa podstaw – mówić, chodzić, pisać. W jednym z późniejszych wywiadów przyznała, że przez wiele tygodni nie potrafiła rozpoznać własnej twarzy w lustrze. Jej pamięć zawodziła, słowa znikały z głowy. To, co dla innych było oczywistością, dla niej stało się codziennym wyzwaniem. A świat? Świat szybko o niej zapomniał. Hollywood nie zna litości. Kiedy jesteś piękna i zdrowa, jesteś potrzebna. Kiedy upadasz, stajesz się balastem. Telefony przestały dzwonić, projekty, o których rozmawiała, zostały odwołane. Jej agenci nie odbierali połączeń. Magazyny, które kiedyś publikowały jej twarz na okładkach, teraz pisały o końcu Sharon Stone. W jednej chwili z symbolu siły stała się przypisem do własnej legendy. Do fizycznego cierpienia doszło także emocjonalnego. Małżeństwo z Philem Bronsteinem, dziennikarzem z San Francisco Chronicle, rozpadło się. W 2004 roku sąd odebrał Sharon prawo do opieki nad adoptowanym synem Rowanem. To był cios, którego długo nie potrafiła się pozbierać. W wywiadzie powiedziała: zabrało mi to coś więcej niż dziecko. Zabrało mi sens życia. Straciła wszystko. Rodzinę, karierę, zdrowie. Pozostała cisza. Mieszkała sama w domu, który jeszcze niedawno był pełen śmiechu i światła. Teraz wypełniały go tylko odgłosy aparatury medycznej i długie, bezsenne noce. Czasem zapominała, jak otworzyć drzwi, jak gotować herbatę. Czasem po prostu siedziała w milczeniu, patrząc na ścianę, próbując przypomnieć sobie, kim była. W tym czasie media wciąż żyły jej przeszłością. Pojawiały się plotki o jej rzekomych załamaniach, o dziwnym zachowaniu na imprezach, o romansach, których nigdy nie było. Sharon nie miała siły się bronić. Zrozumiała, że świat, który ją wyniósł, teraz czerpie przyjemność od jej upadku. Byłam produktem, który przestał się sprzedawać, a nikt nie kocha produktu, który nie przynosi zysku, powie później.
W pewnym momencie zaczęła myśleć, że to już koniec. Ale wtedy pojawiła się w niej ta sama siła, która pchnęła dziewczynę z małego miasteczka do Hollywood. Powoli zaczęła wracać do życia. Nie do blasku reflektorów, ale do samej siebie. Każdego dnia robiła małe kroki. Czytała, pisała, słuchała muzyki. Zaczęła medytować, angażować się w działalność charytatywną, pomagać kobietom po traumach. Zrozumiała, że jeśli nie może wrócić jako aktorka, wróci jako człowiek. Ale wciąż bolało. Gdy w 2006 roku pojawiła się w sequelu Basic Instinct 2, miała nadzieję na powrót. Ale film okazał się porażką i krytycy nie mieli litości. Pisali, że królowa prowokacji straciła moc. Dla Sharon to był nie tylko zawodowy cios, to był symboliczny koniec pewnej epoki. Ale w tym samym czasie zaczęła dostrzegać coś, czego wcześniej nie widziała. Życie poza Hollywood. Przyjaciół, których nie zauważała. Ciszę, która już nie była wrogiem. Dni, w których nie musiała być kimś innym. W jednym z esejów napisała: Czasem trzeba umrzeć dla świata, żeby narodzić się dla siebie.
Przestałam się bać, bo kiedy raz umrzesz, wszystko inne staje się tylko doświadczeniem. Sharon Stone. Po latach ciszy Sharon wróciła. Nie tak jak oczekiwał Hollywood, lecz tak jak chciała ona sama. Nie potrzebowała już czerwonych dywanów ani wywiadów na pierwszych stronach magazynów. Wróciła powoli, cicho, z pokorą i determinacją. Zaczęła od małych ról, od produkcji niezależnych, od pracy, w której liczył się człowiek, a nie rozmiar plakatu. Zrozumiała, że jej największym sukcesem nie jest sława, lecz przetrwanie. Kiedy w 2005 roku pojawiła się w filmie Broken Flowers Jima Jarmuscha, krytycy mówili o nowej Sharon Stone, dojrzałszej, głębszej, spokojniejszej. Jej oczy wciąż hipnotyzowały, ale teraz było w nich coś więcej. Doświadczenie, ból i mądrość. Nie grała już kobiet, które manipulują mężczyznami. Grała kobiety, które znają cenę życia. W kolejnych latach pojawiała się w serialach takich jak The Practice, Law and Order, SVU, a później Ratched, wszędzie tam, gdzie mogła pokazać siłę bez potrzeby prowokacji. Jednocześnie zaczęła głośno mówić o tym, co wcześniej skrywała w milczeniu. W wywiadach opowiadała o przemocy, o nadużyciach w Hollywood, o reżyserach, którzy wykorzystywali swoją władzę. Przyznała, że podczas kręcenia Basic Instinct nie wiedziała, że słynna scena zostanie pokazana w tak intymny sposób i że dowiedziała się o tym dopiero na premierze. Zostałam zdradzona, powiedziała.
Ale nie mówiła tego z goryczą. Mówiła z godnością, jak ktoś, kto wreszcie odzyskał prawo do własnej historii. W 2021 roku wydała autobiografię The Beauty of Living Twice, książkę, która poruszyła miliony kobiet. Opowiedziała w niej nie tylko o sławie i upadku, ale też o przebaczeniu. Pisała o swojej matce, o synach, o walce z depresją, o miłości, która nie przyszła w bajkowym opakowaniu. Pisała o tym, że piękno to nie ciało, które podziwiają inni, lecz odwaga, by spojrzeć sobie w oczy. Sharon zaczęła także działać jako aktywistka. Wspierała organizacje pomagające ofiarom przemocy, walczyła o równość płac w Hollywood, mówiła o prawie kobiet do bycia słyszanymi, nie tylko widzianymi. Stała się głosem tych, które przez lata milczały. Dla wielu młodych aktorek była kimś więcej niż legendą. Była dowodem, że można przetrwać system, który próbuje cię zniszczyć. W jej życiu pojawiło się też coś, czego wcześniej brakowało. Spokój. Adoptowała dwóch kolejnych synów, zaczęła malować, pisać, podróżować. Nauczyła się cieszyć chwilą, porankiem, ciszą, codziennością. W jednym z wywiadów powiedziała: nie potrzebuję już świata, który mnie ocenia. Potrzebuję świata, który mnie rozumie. Na galach, gdy odbierała nagrody za działalność humanitarną, mówiła już nie o filmach, lecz o życiu. O tym, że piękno nie ma wieku, że siła nie rodzi się z sukcesu, ale z bólu i że każdy z nas może upaść. Ważne tylko, żeby wstać z nową prawdą. Jej słowa stały się mantrą dla kobiet, które przez lata żyły w cieniu cudzych oczekiwań. W 2023 roku podczas festiwalu w Cannes Sharon Stone pojawiła się w błękitnej sukni i boso weszła na scenę, by odebrać nagrodę za całokształt kariery. Publiczność wstała. Ona uśmiechnęła się i powiedziała tylko: to, że wciąż tu jestem, to największy sukces mojego życia. Nie było w niej dawnych prowokacji, teatralnych poz. Była prawda. Sharon Stone, kobieta, którą świat chciał mieć dla siebie, a która w końcu odnalazła siebie bez świata.
Nie jestem już piękną kobietą. Jestem kobietą, która przeżyła. I to jest o wiele więcej. Sharon Stone. Dziś Sharon Stone nie przypomina tamtej bogini z plakatu Basic Instinct. Ma siwe włosy, zmarszczki, spojrzenie, w którym nie ma już lęku, lecz spokój. Mówi powoli, uważnie, jak ktoś, kto zrozumiał, że każde słowo ma wagę. Nie musi już nic udowadniać. Przeszła przez piekło sławy, przez chorobę, przez samotność, przez zdradę i milczenie. I wyszła z tego wszystkiego silniejsza, mądrzejsza, prawdziwsza.
Kiedy pojawia się dziś na czerwonym dywanie, błyskają flesze. Ale ona nie gra już w ten sam sposób. Nie uśmiecha się z obowiązku. Nie pozuje dla świata. Stoi prosto, z dumą, świadoma, że nie musi już nikomu niczego dawać. Jej obecność nie jest krzykiem, jest oświadczeniem. Przetrwałam, a teraz żyję dla siebie. Hollywood, które kiedyś ją odrzuciło, dziś znowu bije brawo. Reżyserzy zapraszają ją do współpracy, młode aktorki proszą o radę, a media piszą o niej jak o legendzie, która przetrwała własny mit. Ale Sharon nie daje się już zwieść. W jednym z wywiadów powiedziała: Nie mam żalu. Po prostu nie mam już złudzeń. To zdanie najlepiej opisuje kobietę, którą się stała. Często mówi o wdzięczności, nie za sukces, ale za wszystko, co przeżyła. Mówi, że dopiero kiedy straciła wszystko, nauczyła się kochać życie takim, jakie jest. Niedoskonałym, pełnym błędów, ale prawdziwym. W jej domu nie ma już luksusu, jest prostota. Obrazy, które maluje, zdjęcia synów, światło wpadające przez okno, to wystarczy. Dziś Sharon Stone jest ambasadorką fundacji walczących o prawa kobiet i dzieci. Podróżuje, przemawia, pomaga. W 2022 roku została uhonorowana przez amfAR za wieloletnią działalność charytatywną. Na scenie powiedziała wtedy: Nie wiem, jak wygląda raj, ale wiem, jak wygląda drugie życie i właśnie w nim teraz jestem. Publiczność zamilkła. Bo oto przed nimi stała kobieta, która kiedyś była symbolem pożądania, a teraz była symbolem odwagi. Jej historia to nie tylko opowieść o Hollywood, to opowieść o tym, jak łatwo można zostać połkniętym przez własny blask i jak trudno się z niego wydostać. O tym, że prawdziwa siła nie polega na prowokacji, ale na przebaczeniu. O tym, że piękno nie jest w ciele, ale w duszy, która potrafi przetrwać burzę. Ostatnia scena mogłaby wyglądać właśnie tak. Sharon idzie po czerwonym dywanie, flesze błyskają, tłum krzyczy jej imię, ale tym razem to ona decyduje, kiedy się zatrzymać, kiedy się uśmiechnąć, kiedy odejść. Jej krok jest spokojny, pewny, wolny, bo wreszcie zrozumiała, że nie musi już grać. Świat wciąż pamięta tamten moment, noga założona na nogę, chłodne spojrzenie w sali kinowej, ale dziś Sharon Stone nie jest już tą kobietą, nie musi już nikogo prowokować. Jej prowokacją jest prawda. Sharon Stone, królowa prowokacji, która przestała grać dla świata, a zaczęła żyć dla siebie. I może właśnie dlatego po tylu latach naprawdę stała się wolna.
Nie jestem już piękną kobietą. Jestem kobietą, która przeżyła. I to jest o wiele więcej. Sharon Stone. Dziś Sharon Stone nie przypomina tamtej bogini z plakatu Basic Instinct. Ma siwe włosy, zmarszczki, spojrzenie, w którym nie ma już lęku, lecz spokój. Mówi powoli, uważnie, jak ktoś, kto zrozumiał, że każde słowo ma wagę. Nie musi już nic udowadniać. Przeszła przez piekło sławy, przez chorobę, przez samotność, przez zdradę i milczenie. I wyszła z tego wszystkiego silniejsza, mądrzejsza, prawdziwsza. Kiedy pojawia się dziś na czerwonym dywanie, błyskają flesze. Ale ona nie gra już w ten sam sposób. Nie uśmiecha się z obowiązku. Nie pozuje dla świata. Stoi prosto, z dumą, świadoma, że nie musi już nikomu niczego dawać. Jej obecność nie jest krzykiem, jest oświadczeniem. Przetrwałam, a teraz żyję dla siebie. Hollywood, które kiedyś ją odrzuciło, dziś znowu bije brawo. Reżyserzy zapraszają ją do współpracy, młode aktorki proszą o radę, a media piszą o niej jak o legendzie, która przetrwała własny mit. Ale Sharon nie daje się już zwieść. W jednym z wywiadów powiedziała: Nie mam żalu. Po prostu nie mam już złudzeń. To zdanie najlepiej opisuje kobietę, którą się stała. Często mówi o wdzięczności, nie za sukces, ale za wszystko, co przeżyła. Mówi, że dopiero kiedy straciła wszystko, nauczyła się kochać życie takim, jakie jest. Niedoskonałym, pełnym błędów, ale prawdziwym. W jej domu nie ma już luksusu, jest prostota. Obrazy, które maluje, zdjęcia synów, światło wpadające przez okno, to wystarczy. Dziś Sharon Stone jest ambasadorką fundacji walczących o prawa kobiet i dzieci. Podróżuje, przemawia, pomaga. W 2022 roku została uhonorowana przez amfAR za wieloletnią działalność charytatywną. Na scenie powiedziała wtedy: Nie wiem, jak wygląda raj, ale wiem, jak wygląda drugie życie i właśnie w nim teraz jestem. Publiczność zamilkła. Bo oto przed nimi stała kobieta, która kiedyś była symbolem pożądania, a teraz była symbolem odwagi. Jej historia to nie tylko opowieść o Hollywood, to opowieść o tym, jak łatwo można zostać połkniętym przez własny blask i jak trudno się z niego wydostać. O tym, że prawdziwa siła nie polega na prowokacji, ale na przebaczeniu. O tym, że piękno nie jest w ciele, ale w duszy, która potrafi przetrwać burzę.
Ostatnia scena mogłaby wyglądać właśnie tak. Sharon idzie po czerwonym dywanie, flesze błyskają, tłum krzyczy jej imię, ale tym razem to ona decyduje, kiedy się zatrzymać, kiedy się uśmiechnąć, kiedy odejść. Jej krok jest spokojny, pewny, wolny, bo wreszcie zrozumiała, że nie musi już grać. Świat wciąż pamięta tamten moment, noga założona na nogę, chłodne spojrzenie w sali kinowej, ale dziś Sharon Stone nie jest już tą kobietą, nie musi już nikogo prowokować. Jej prowokacją jest prawda. Sharon Stone, królowa prowokacji, która przestała grać dla świata, a zaczęła żyć dla siebie. I może właśnie dlatego po tylu latach naprawdę stała się wolna.